Byle co, byle jak i byle szybciej. Tak krótko można podsumować nasze odżywianie. Warzywa i owoce, które powinny przodować w naszej diecie, zeszły na dalszy plan. Pomimo tego przedstawiciele Starostwa Powiatowego i Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej stale przypominają o ich roli w naszym jadłospisie, organizując konkurs pięć razy dziennie warzywa i owoce.
Tym razem uczestnicy konkursu przygotowali potrawy kuchni węgierskiej. W rywalizacji wzięły udział osoby ze szkół o profilu żywieniowym z terenu powiatu kraśnickiego.
To niewątpliwie najsmaczniejszy z konkursów organizowanych przez Starostwo Powiatowe. W tym roku konkurs pięć razy dziennie warzywa i owoce pachnie i smakuje kuchnią węgierską. Poszczególne zespoły ze szkół przygotowały potrawy węgierskie.
Komisja konkursowa miała przed sobą prawdziwe wyzwanie. Imponująco przygotowane potrawy sprawiły, że trudno było wyłonić zwycięzcę. Na stole pojawiły się nawet płonące naleśniki. Ostatecznie zwycięzcami zostali uczniowie z Wólki Gościeradowskiej.
Pamiętam, że były płonące naleśniki, lag, gandel, gandel, ym, różne, pata, na przykład patatajki czy ladeszki.
Kuchnia węgierska to doskonała odmiana wśród dominujących fast foodów. Jaka przyprawa dominuje w tej kuchni?
Przede wszystkim papryka w różnej postaci, w różnych odmianach, poprzez, począwszy od słodkich, skończywszy na bardzo pikantnych.
Przed degustacją specjałów młodzież z Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Olbięcinie zaprezentowała część artystyczną.